To jest dzień kolejny narodowej żałoby. Myślę, że dyskusja, która się toczy wokół tego, jest warta, żeby porozmawiać także w tej chwili o tym, a w studiu goście Cezary Tomczyk, Platforma Obywatelska, Stanisław Wziątek, Sojusz Lewicy Demokratycznej.
Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
W Sejmie przysłuchiwać się będzie i brać udział w naszej dyskusji pan Mariusz Błaszczak, Prawo i Sprawiedliwość. Witam, panie pośle.
Dzień dobry.
I może od pana w takim razie zacznę, bo tu jest pytanie, czy rzeczywiście prezydent Lech Kaczyński nie za często ogłasza stan żałoby narodowej.
No ja przyznam, że ta tragedia, która miała miejsce w Kamieniu Pomorskim, należy do jednego z większych wypadków powojennej historii naszego kraju. Jeżeli dobrze pamiętam, to tylko bardziej tragiczny w skutkach był wypadek z początku lat 50. Także jest to rzeczywiście wydarzenie niezwykle bolesne, tragiczne. Warto, żeby zachować odpowiednią powagę. I stąd myślę, że jak najbardziej uzasadnione jest ogłoszenie żałoby narodowej.
Czy panowie się zgadzacie z tym, że rzeczywiście jest to tak duża tragedia, że trzeba było ogłosić stan żałoby narodowej?
Niewątpliwie jest to tragedia i to tragedia bardzo bolesna. Dobrze, żeby wszyscy obywatele, mieszkańcy naszego kraju łączyli się w bólu z tymi, którzy są tak ciężko pokrzywdzeni przez los, z rodzinami tych, którzy zginęli i z tymi, którzy są poszkodowani. Natomiast oczywiście otwartym pytaniem pozostaje pytanie, czy to powinna być tak długa żałoba.
Czyli krócej niż 3 dni.
Ważny jest gest, szacunek i właśnie wyraz zatroskania. Natomiast czy to 3 dni, czy 2 dni, czy jeden dzień, to już jest sprawa może drugorzędna.
A czy pan nie uważa, że za często są te stany żałoby narodowej, czy
Czy to też jest takie troszkę pytanie bez odpowiedzi, bo prezydent ma możliwość wyłącznego rozporządzania tym, kiedy ogłasza żałobę narodową. I tak, znaczy to jest rzeczywiście dosyć często.
8 razy ogłaszał stan żałoby?
Trzeba było to porównać z wypadkami, znaczy na pewno z poprzednią prezydenturą. Natomiast wydaje mi się, że można o tym rozmawiać, ale raczej po żałobie narodowej.
Skoro mówimy
Żeby już tego ciągle nie przypominać, bo teraz to, co się stało, jest przyczynkiem do dyskusji nad wieloma ważnymi tematami.
o tej tragedii, która wydarzyła się w Kamieniu Pomorskim, warto wspomnieć o takiej pretensji, którą ma Lech Kaczyński do rządu, o to, że nie poinformował go o tragedii w Kamieniu Pomorskim. Czy pana zdaniem był taki obowiązek?
Moim zdaniem to jest nadzwyczajne wydarzenie i w takich sytuacjach, mimo tego, iż procedura nie przewiduje działań związanych z przekazywaniem takich informacji prezydentowi wtedy, kiedy nie jest naruszane bezpieczeństwo narodowe, ale w sytuacji szczególnego zagrożenia dla życia i zdrowia tak wielu obywateli, uważam, że prezydent powinien wiedzieć, a więc na pewno dobrze byłoby, gdyby odpowiedzialne służby przekazywały natychmiast informacje o takim zdarzeniu panu prezydentowi.
To znaczy, że Pałac Prezydencki nie ma takich służb, które oglądają chociażby media?
Znaczy ja jestem... Nie, to nie jest kwestia oglądania mediów. To jest za daleko posunięta interpretacja pana ministra Grasia, bo przecież od niego to się zaczęło.
On się później wycofał troszeczkę z tego.
Trochę się wycofał, ale jest w tym pewna logika, którą przedstawiają. Pan prezydent sobie sam poradzi, pan prezydent ma swoje służby. Uważam, że służby odpowiedzialne za reagowanie kryzysowe natychmiast w każdej sytuacji takiego szczególnego wydarzenia powinny informować także kancelarię prezydenta.
Że trzeba sobie jasno powiedzieć, że zarówno premier, jak i prezydent w każdej tak ważnej sytuacji powinien być informowany. Tylko według mnie, jeżeli chodzi na przykład o prezydenta. Prezydent ma takie trzy kręgi zainteresowań, które naznacza i wyznacza mu konstytucja, czyli stoi na straży konstytucji, stoi na straży integralności i w razie ewentualnego konfliktu zbrojnego jest tym pierwszym żołnierzem. Ale to, że jest pierwszym żołnierzem, nie znaczy, że musi być pierwszym strażakiem, nie znaczy, że musi być pierwszym pilotem, etc. I teraz mamy taką dziwną sytuację, bo prezydent wymaga, żeby w każdej takiej sytuacji go informować, tylko gdzie jest ta granica? My tutaj przed programem rozmawialiśmy, u mnie w moim mieście był pożar, w którym zginęły trzy osoby. Równie tragiczny pożar i czy w takiej sytuacji, ale nie, ale czy można dzielić życie, czy można równoważyć 5 za 10, w którym momencie, tak?
Ale nie ma pan takiego wrażenia, że...
Czy wtedy również powinien być informowany prezydent?
Ja mam pytanie do pana posła Błaszczaka, który jest w Sejmie. Czy pana zdaniem prezydent popełnił błąd, że powiedział o tych pretensjach do rządu?
Ja myślę, że każdy z nas jest człowiekiem, to są emocje, wiadomo, że doszło do olbrzymiej tragedii. Prezydent Lech Kaczyński jest człowiekiem aktywnym, udowodnił to w całym swoim życiu zawodowym, jako prezes Najwyższej Izby Kontroli, jako minister sprawiedliwości, jako prezydent Warszawy. Także ja się nie dziwię, że wszystkie te wydarzenia przeżywa osobiście. No i jest głową państwa, więc jego mandat pochodzi z powszechnych wyborów. Jest to silny mandat. Tak mamy skonstruowany ustrój naszego kraju, że niejako przełożonym premiera jest prezydent i cokolwiek byśmy nie mówili na ten temat, to tak jest, to jest głowa państwa, więc niewątpliwie
Panie pośle,
Ale to są, panie redaktorze,
powinien być informowany o tych wszystkich sprawach. Ja bardzo boleję nad tym, że ta komunikacja kuleje, po raz kolejny okazuje się, że kuleje, ale rzeczywiście zgadzam się z tym, co mówili moi poprzednicy, że jesteśmy w czasie żałoby narodowej i no, Raczej nie powinniśmy się koncentrować na tym, skoncentrujmy się,
No ale była to wypowiedź emocjonalna, po prostu emocjonalna, tutaj chyba zagrały emocje.
w jaki sposób pomóc ofiarom.
Panie redaktorze, ale to są dwie odrębne kwestie. Zupełnie odrębną sprawą jest system powiadamiania, a zupełnie inną kwestią jest reagowanie na wydarzenie. I uważam, że rzeczywiście wystąpienie pana prezydenta z uwagami było głęboko niestosowne.
Jeszcze jedna sprawa związana z prezydentem, w zasadzie dwie, ale zaczniemy od tej związanej z nominacjami. Prezydent wstrzymał się z wydaniem 6 listów uwierzytelniających dla polskich, bo Radosław Sikorski nie podpisał jeszcze zgody na objęcie przez Annę Fotygę ambasady przy ONZ.
Zupełnie niezrozumiała sytuacja, która przybliża nas w standardach do raczej świata afrykańskiego, a nie do rzeczywistości, w której mamy prowadzić spójną politykę zagraniczną. Musi być spójna polityka zagraniczna, musi być mówienie jednym głosem i nie może sobie prezydent reagować w taki sposób na sytuacje, które przecież dotykają bardzo głęboko naszych relacji międzynarodowych.
No tak, ale prezydent ma prawo zapytać, dlaczego jeszcze nie ma podpisanej zgody na objęcie przez Annę Fotygę ambasady.
Ale nie może stawiać warunków. Jedno z drugim nie powinno być łączone. Jeżeli są przedstawione propozycje, to proszę bardzo, pan prezydent podpisuje to, co jest przygotowane, a wyjaśnia sobie procedury, które dotyczą innej kwestii.
Dzisiaj komentarze się pojawiły, że jest to swojego rodzaju szantaż, można tak to ująć. Bo jeżeli, czyli albo ultimatum, żeby to troszkę lepiej nazwać, jeżeli 6 nominacji nie zostanie podpisanych, to nie będzie tej nominacji Anny Fotygi. Ja jestem przekonany, że ze strony rządu taki szantaż nie występuje, ale nie wiem, dlaczego jest kolejna taka dosyć emocjonalna i to nie wypowiedź, tylko emocjonalne zachowanie.
Panie pośle, pan poseł Mariusz Błaszczak, czy pan się zgodzi z tym, że to można nazwać szantażem?
Nie, ja nie uważam, żeby można było używać tego rodzaju słów do opisu tej sytuacji. Przede wszystkim myślę, że należy nam się wszystkim komunikat ze strony kancelarii pana prezydenta wyjaśniający okoliczności tej sprawy. No ja mogę też zrozumieć pewną nieufność ze strony prezydenta z uwagi na te uprzednie działania rządu pana premiera Tuska, no chociażby ta kompromitująca rząd pana premiera Tuska sprawa zabrania samolotu prezydentowi Rzeczypospolitej, która zdarzyła się wcześniej. Ja myślę, że przede wszystkim należy rozmawiać, należy wykazać dobrą wolę. Przecież pan poprzednik prezydenta Kaczyńskiego, pan prezydent Kwaśniewski, współpracował z rządem Jerzego Buzka, z rządem prawicowym i tam wtedy wypracowano model współdziałania, jeżeli chodzi o obejmowanie stanowisk ambasadorskich.
Dziękuję.
Trzeba wyrazić dobrą wolę i chęć współpracy.
Panie redaktorze, widać tutaj bardzo wyraźną walkę polityczną.
Już jedno zdanie.
Niestety każda ta sytuacja i ta dotycząca Krzeseł na szczycie samolotu, ta dotycząca szczytu natowskiego, będą pogłębiały kryzys w relacjach pomiędzy prezydentem i premierem i to nas kompromituje w oczach Europy i świata.
I już na koniec.
Ja tylko powiem ostatnie zdanie, że my też wszyscy, jak tu siedzimy, byśmy chcieli, żeby takie spory nie miały miejsca. Jak powiedział Lech Wałęsa, do celu również można iść zygzakiem, więc mam nadzieję, że tym razem zygzakiem, ale do celu.
Cezary Tomczyk, Platforma Obywatelska, Stanisław Wziątek, Sojusz Lewicy Demokratycznej i Mariusz Błaszczak, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję panom za udział w dyskusji.